Mam dobre pytanie. To jest dobre pytanie.
Dawaj.
No dawaj, dawaj, no.
Czy uważasz, że jest coś pomiędzy Lexy a twoim przeciwnikiem przyszłym?
Czemu?
Ponieważ po ostatniej reakcji Marcina Dubiela na walce, jak tam się chciał dostać, bić ochroniarza, tam widzieliśmy, tam Japczan dzisiaj puszczał bitkę jakąś.
To?
Nie no kurwa, on po
No, no, no.
No.
prostu ochroniarz go nie chciał wpuścić i podszedł Bajsangur i powiedział, że go wpuścił.
No. A tam była wojna, nie? Wojna tam była.
No tak, ale w ogóle ten TikTok to jest chuj, jak tam pisali ludzie, że Dubiel z
Ostra.
Że się bił z tym.
ochroniarzem wojnę prowadził.
Nie, no ja myślę, że tam jest miłość grana po prostu.
No.
Ale chujowo, chujowo, że się
Aha.
No, jest.
ten. Jest, tak mi się wydaje i chujowo, że się bawią tymi małolatami znowu, tak wiesz.
A, czyli uważasz, że to jest...
O, ciekawe. Są tu jeszcze jacyś szoterzy?
To jest dla...
<laughs> Będzie wod obejrzany.
Oby nie, oby nie.
Nie, jak coś to i tak obejrzał woda i to wstawił, także. Nawet jak śpią.
Kurwa.
Daję na głowę.
Nie no,
Kacper Błoński mówi, że Lexy i Dubiel bawią się uczuciami małoletnich widzów.
nie no tak nie no bo moim zdaniem znowu robią tego takiego shipa jakby, wiesz, o co
Nie wiem, zaraz skurwi.
Nie, no
chodzi.
Nie wiem, kurwa, jebać tą grę, no.
to kurwa to widać, nie?
A to jest moim zdaniem chujowe i bardziej mi się wydaje, że miłość jest ze strony Lexy do Dubiela, a ze strony Dubiela do Lexy jest miłość do zasięgu, nie?
O kurwa, teraz to mocno poleciałeś.
Uuu, to mocne słowa.
Dobrze, kurwa.
Dobrze, wujo poddymił, dobrze, wujo poddymił, dobrze.
Zostaw.
Dobrze poczyniony.
Będzie rozpara przesyłał przelew za promocję walki.
Myślałem, że jest między nami ok, tak jak już mówiłem wcześniej, myślałem, że będzie mniej napięta atmosfera, ale najwyraźniej Kacper nie chce mało napiętej atmosfery. To tyle, dziękuję. Ej, może z Kacprem Błońskim coś nakręcimy.
Oj.
Co oj?
Nie wiem, czy będzie chciał.
Nie wiem, czy będzie chciał.
Widziałeś TikToki, które ci wysłałem dzisiaj?
Nie, ale widziałem jego wypowiedzi na live u Japczana.
No to stary, bo jak...
I już się do nich odnosiłem tutaj na live.
A, no to właśnie TikToki były.
No, atencji szuka, wiesz, chce znowu nakręcić dramę przy okazji walki. Chyba zapomniał o tym, że już raz za tą postawę, którą znowu teraz przybrał, ludzie go po prostu znienawidzili. Znienawidzą go ponownie, ale to już jest jego sprawa.